Kiedy przed laty Pan was powołał do żmudnej pracy na, na swej świętej roli, wcale przed wami tego nie ukrywał, że przy tej pracy niejedno zaboli, że trzeba będzie bez przerwy się trudzić, wyrywać chwasty, wsiewać złote ziarno, niestrudzenie zwracać się do ludzi, niestrudzenie orać ziemię czarną. Nieraz niewdzięczność zaboli nad miarę, niechęć z trudem pokonywać trzeba, nieraz upaść pod krzyża ciężarem, by znów powstać na nowo dla nieba. Lecz się nie baliście, zaufaliście Panu. Pewną nadzieją serce wasze biło, że nie zawiedzie i da łaskę stanu ten, który będzie waszą mocą i siłą. O niech wasz przykład, jak gwiazda nam świeci, każde wasze słowo niech w duszach zostanie, by nam być wsparciem wśród życia zamieci. Tego wam życzą mali parafianie Krucjaty Eucharystycznej.
Dziękujemy za ten wielki dar miłosierdzia Bożego. Nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem i przeznaczyłem was na to, abyście szli i owoc przynosili, i by owoc wasz trwał. Przeogromna i wzniosła jest godność kapłańska. Pragniemy dziś w szczególny sposób dziękować Bogu za was, kochani kapłani, za waszą obecność, za każdą Eucharystię, kazanie, spowiedź, modlitwę, za wasze błogosławieństwo, dobroć i życzliwość. Niech Duch Święty nie opuszcza waszych serc, niech napełnia je Bożą radością i miłością, a Matka Boża, otaczając was swoją macierzyńską opieką, wyprasza obfitość łask. Z darem modlitwy prosi wieczernik modlitwy za kapłanów.
Wystarczyła ci sutanna uboga i ubogi wystarczył ci świat. Bo wiedziałeś, kim jesteś dla Boga i wiedziałeś, co tobie dał Bóg. Wystarczyła ci sutanna uboga i ubogi wystarczył ci świat.
Wrócić do kapłaństwa, albowiem jest takie jedno zdanie, które możemy odczytać w Ewangelii.
Bo wiedziałeś, kim jesteś dla Boga i wiedziałeś, co tobie dał Bóg.
Komu wiele dano, od tego wiele wymagać się będzie. Dlatego sami myślę, że wraz z księdzem proboszczem chylimy nasze czoła właśnie do kapłaństwa i do sakramentu Eucharystii.